Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym programie Świat Książek emitowanym przez telewizję Imperium. Książką, którą dzisiaj dla Państwa przygotowałem, jest książeczka Komandosi Iana Fleminga Koszmar nazistów, napisana przez Nicholasa Rankina. Nicholas Rankin to niegdyś wybitny telewizyjny producent związany z telewizją BBC, który zajął się pisaniem książek. Komandosi Iana Fleminga to książka, która dotyczy pewnej jednostki bojowej. Ale zacznijmy od tego, że mówiąc o tej książce, opowiadając o tej książce, przede wszystkim należy przypomnieć postać Iana Fleminga. Ian Fleming to autor całej serii wybitnych książek sensacyjnych dotyczących Jamesa Bonda. Jak pamiętamy, cała ta seria trzyma niesamowicie w napięciu i nie tylko film, ale właśnie także książki stanowiące podstawę scenariusza każdego z filmów o Jamesie Bondzie. Ian Fleming był to mężczyzna nietuzinkowy. Tak naprawdę czerpał wszystkie swoje pomysły, jak się okazuje, jakby z życia. Dlatego, że już przed wojną, przed 1939 rokiem, zaczął współpracę z wywiadem brytyjskim. W 1942 roku pracował jako asystent dyrektora wywiadu brytyjskiej marynarki wojennej w stopniu komandora podporucznika. I właśnie wtedy wpadł na rewelacyjny pomysł stworzenia takiej jednostki wojskowej, która współpracując z oddziałami działającymi na froncie, jakby dokonywałaby aktów na tyłach wroga, aktów na przykład przejęcia archiwum w 1945 roku, archiwum marynarki wojennej, aktów poprzedzających lądowania wojsk w Normandii, czy też w trakcie zajęcia Paryża, czy też w trakcie lądowania na Sycylii. Więc dużo takich spektakularnych akcji ten oddział, który został stworzony w końcu. Doskonale się zresztą tą książkę czyta, dlatego że mnóstwo w niej ciekawostek takich, powiedzmy, tajnych, dużo takich materiałów, których nie znaliśmy dotąd z historii II wojny światowej. Książka opatrzona jest dosyć bogato przypisami. Mało tego, co do bibliografii i źródeł, Nicholas Rankin poświęca całe 40 stron jakby z tyłu tej książki na tłumaczenie, skąd zdobywał materiały dotyczące i zarówno Iana Fleminga, jak też II wojny światowej i jednostki, która została przez Iana Fleminga, świetnego też pisarza przecież, nie tylko wojskowego, stworzona.
Myślę, że gorąco mogę polecić tą książkę. Mogę też jakby polecić Państwu pamięci Iana Fleminga nie tylko jako właśnie pisarza, ale także jako jednego z konstruktorów zwycięstwa nad III Rzeszą. Nicholas Rankin, Komandosi Iana Fleminga, Koszmar nazistów. Gorąco tę książkę polecam.
Nowa książka Diane Chamberlain, Zatoka o północy, opowiada o historii kobiet z pewnej rodziny, o ich relacjach tu i teraz, o różnych problemach, które je dotykają, ale też o tym, że niebagatelny wpływ na ich losy miały wydarzenia sprzed 40 paru lat. Opowiada o tym, że czasem dźwigamy na sobie brzemię, bo coś nam się wydaje, że jesteśmy odpowiedzialni za jakąś sytuację. A po latach okazuje się, że niekoniecznie prawda sprzed tych 40 paru lat była tą prawdą jedną, jedyną. Postaci są tutaj bardzo żywe, absolutnie nie są czarno-białe. W związku z tym znacznie łatwiej jest nam się z nimi identyfikować, łatwiej jest nam przeżywać ich problemy i zastanawiać się, co same byśmy zrobiły na ich miejscu. To, co bardzo mi się podoba, to to, że nie wszystkie fakty odkrywane są od razu i te losy rodziny są jeszcze bardziej poplątane. Coś, co wydawało się już być wyprostowane, okazuje się być jeszcze bardziej zasłupane, ale absolutnie nie wpływa to negatywnie, wręcz przeciwnie. Tym bardziej te postaci zyskują w naszych oczach, są wielowymiarowe, są po prostu ludzkie. I sama historia stawia wiele znaków zapytania i daje szansę, byśmy my, czytelniczki, próbowały odpowiedzieć, co same zrobiłybyśmy na ich miejscu.
Kolejną książką, którą chciałem Państwu zaproponować, jest książka Krocząc wśród cieni Lawrence'a Blocka. Lawrence Block to urodzony w Buffalo amerykański pisarz powieści kryminalnych, opowiadań kryminalnych. Proszę sobie wyobrazić, że napisał ich już ponad 50, jeżeli chodzi o powieści, jeżeli chodzi o opowiadania, to ponad 100. Jest bardzo płodnym pisarzem i bardzo popularnym w Stanach Zjednoczonych.
O jego popularności i o klasie tego autora świadczy fakt, że trzy razy z rzędu otrzymał on prestiżową nagrodę, jeżeli chodzi o świat kryminalnych powieści czy opowiadań, prestiżową nagrodę Edgara Allana Poe. Jako jedyny pisarz otrzymał trzy razy taką nagrodę. Nikomu innemu się to jak dotąd nie udało. Krocząc wśród cieni to książka o pewnym detektywie Macie Scudderze. Istnieje cała seria książek napisana przez Lawrence'a Blocka o przygodach tego właśnie detektywa. Otóż pewien narkotykowy boss ma żonę Francine, która zostaje porwana przez nieznanych sprawców. Narkotykowy boss Kenan Cowdrey, który jest bogatym bardzo człowiekiem, jednak nie na tyle chyba bogatym, by uiścić kwotę zażądaną przez porywaczy. Z przykrością kiedyś odnajduje swoją żonę w bagażniku samochodu, niestety w kawałkach, a nie cało. To doprowadza go do oczywiście szewskiej pasji, furii, wpada w furię, postanawia się zemścić i za wszelką cenę odnaleźć sprawców tego morderstwa. No więc wynajmuje prywatnego detektywa Matta Scudderego, który zajmuje się w jego imieniu tą sprawą. Matt Scuddery to też postać bardzo ciekawa, nieco mroczna, trzeźwiejący alkoholik, były policjant nowojorski, aktualnie pracujący na własną rękę. Rewelacyjnie napisany jest ten kryminał, ma niesamowitą także atmosferę. Atmosferę, która przypomina nam bardzo typowy czarny kryminał, taki jak u najlepszych twórców tego gatunku, jak na przykład Raymond Chandler. Widzimy spowite mgłą poranki, niebezpieczne noce, wieczory. Wszystko to sprawia, że czujemy mrowienie, czytając książkę Lawrence'a Blocka. Książka jest na tyle dobrze napisana, że także została zekranizowana. W zasadzie właśnie w październiku film Krocząc wśród cieni z Liamem Neesonem w roli Matta Scuddera wchodzi do kin. Także myślę, że warto go też będzie zobaczyć, chociaż oczywiście ja gorąco polecam książkę, bo książka, jak wiadomo, powszechnie zawsze jest dużo lepsza od filmu. Gorąco polecam książkę Lawrence'a Blocka Krocząc wśród cieni, wydaną przez wydawnictwo Świat Książki.